Kiedy człowiek ulega wypadkowi i nieoczekiwanie ląduje na wózku, zmienia się niemal wszystko. Z opowiadań lekarzy wynika, że osoby, które znalazły się w podobnej sytuacji, chwilę po odzyskaniu świadomości zadają dokładnie te same pytania. Czy będę jeszcze chodzić? Ale jedno z kolejnych pytań, które pada w takiej sytuacji, dotyczy już życia seksualnego. Jak ono teraz będzie wyglądać i czy w ogóle będzie jakoś wyglądać?
59% Polaków nie jest do końca zadowolonych ze swojego życia seksualnego. Tak być nie powinno. Popęd seksualny i pragnienia erotyczne są naturalne dla wszystkich ludzi, również osób z różnymi typami niepełnosprawności czy przewlekle chorującymi, a ich życie seksualne istnieje i bywa źródłem satysfakcji. Oczywiście to wymaga zmiany tradycyjnego myślenia o seksie. Wymaga też zmiany spostrzegania osoby, która doświadcza niepełnosprawności. Jeśli osoba z niepełnosprawnością potrzebuje pomocy w codziennych aktywnościach, przy wchodzeniu i wychodzeniu z auta, ubieraniu, jedzeniu, przy potrzebach fizjologicznych, bardzo często patrzymy na nią jak na dziecko i odmawiamy jej seksualności. Mówię temu stanowcze nie. Zaspokojenie potrzeb seksualnych jest istotnym czynnikiem dobrostanu psychicznego i zdrowia. Uniwersalne prawa seksualne, fundamentalne dla wszystkich ludzi, obejmują m.in. prawo do wolności i prywatności seksualnej, bezpieczeństwa ciała seksualnego, seksualnej równości, wyczerpującej edukacji seksualnej, przyjemności seksualnej, podejmowania wolnych i odpowiedzialnych decyzji dotyczących potomstwa oraz do emocjonalnego wyrażania seksualności. Respektowanie powyższych praw osób z niepełnosprawnością znajduje swoje odzwierciedlenie w rehabilitacji seksualnej, oddziaływaniach terapeutycznych, także z rodziną i edukacji seksualnej. Żyjemy obecnie w świecie obrazu, gdzie język wizualny wypiera słowo pisane. Odmienność wyglądu ciał osób z niepełnosprawnością jest głównym powodem marginalizowania tematu w mediach i kulturze popularnej. Posiadanie ciała zgodnego z obowiązującym ideałem piękna jest podstawą akceptacji społecznej, a wszystkie wizerunki niespełniające kryteriów są odrzucane. Osoby z niepełnosprawnością ruchową są szczególnie narażone na wykluczenie, a ich ciała stanowią temat tabu. Pewna kobieta z niepełnosprawnością powiedziała, że czuje się tak, jakby na świecie istniały trzy płcie.
Męska, żeńska i niepełnosprawna.
A przecież niepełnosprawna kobieta może być atrakcyjna i pociągająca, a niepełnosprawny mężczyzna męski, przystojny i odczuwający popęd seksualny. Tylko czy ty potrafisz to w nich dostrzec? Czy wózek lub kule przysłaniają ci obraz człowieka? Amputowane kończyny, brak piersi, blizny, worek stomijny? A osoby z niepełnosprawnością intelektualną? One nie mają upośledzonej płci.
Odczuwają popęd i mają potrzeby seksualne jak każda inna osoba. Seksualność jest częścią każdego człowieka, również tego z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim czy znacznym, zespołem Downa czy innym zespołem klinicznym. Oczywiście siła potrzeby seksualnej zależy od różnych czynników, zarówno genetycznych, hormonalnych, jak i społecznych związanych z doświadczeniem konkretnej osoby. Nie wolno nam generalizować, że osoby z upośledzeniem intelektualnym mają większą lub mniejszą potrzebę seksualną. To jest tak jak w przypadku osób w normie intelektualnej. Jest to rzecz bardzo indywidualna.
Są cztery rzeczy, o których warto pamiętać, jeśli chodzi o komunikowanie się z dorosłymi osobami z niepełnosprawnością intelektualną. Nie żartuj na temat seksu w ich towarzystwie, bo osoby z niepełnosprawnością intelektualną odbierają rzeczywistość bardzo dosłownie, a powtarzając usłyszane żarty mogą narazić się na śmieszność i niezrozumienie.
Nie obawiaj się tych osób, że będą chciały wykorzystać cię seksualnie. Jeśli jednak naruszają twoją intymność, nie pozwól im na to, ale wytłumacz, dlaczego tego sobie nie życzysz.
Szanuj osoby z niepełnosprawnością intelektualną i traktuj je poważnie. Pamiętaj, że uczucia miłości, pożądania nie zależą od ilorazu inteligencji.
Osoba poruszająca się na wózku może, tak samo jak inne, odczuwać radość, smutek, podróżować, zakochiwać się czy na przykład mieć dzieci.
Uszkodzenia rdzenia kręgowego można doznać na skutek wypadku samochodowego, skoku do wody czy jazdy na nartach. Rdzeń może zostać uszkodzony na odcinku szyjnym, piersiowym lub lędźwiowym.
Ale to nie oznacza, że nie odczuwa podniecenia. Jeśli jest sparaliżowana i nie ma czucia w okolicach narządów płciowych, to nie osiąga orgazmów.
A czy słyszeliście kiedyś o przemieszczaniu się stref erogennych?
Ciało ludzkie jest wspaniałe. Jeśli zostanie pozbawione czucia w jednym miejscu, to innym może go zastąpić. Często są to sutki, szyja, nadgarstki, głowa, plecy. U tych osób dane miejsce stało się tak wrażliwe, że pod wpływem dotykania, pieszczenia go przeżywają nie tylko wielką przyjemność, ale i orgazm. To dzięki mózgowi. To on jest tym wszechwielkim i seksownym organem.
Seksualność osób poruszających się na wózku wygląda nieco inaczej. Nieco inaczej, czyli właściwie jak? Wyzwaniem są tutaj wszelkie niedowłady. W przypadku osób, które poruszają się na wózku, nie wszystkie pozycje seksualne będą technicznie możliwe. Ale jeśli ktoś myśli, że skoro osoba nie chodzi, no to w łóżku jest w stanie wyłącznie leżeć, jest w dużym błędzie. Świetnie sprawdzają się bowiem wszelkie pozycje boczne. Pomocne mogą okazać się zwykłe poduszki albo na przykład urządzenie o wdzięcznej nazwie krzesełko miłości. To jest takie urządzenie, które doskonale imituje posuwiste ruchy człowieka, które ten wykonuje w oczywistych okolicznościach.
Czasem zdarza się, że niektóre deformacje czy silne przykurcze utrudniają współżycie. Wtedy te osoby z pomocą fizjoterapeuty odnajdują odpowiednią pozycję, a kobiety, mając często niskie nawilżenie pochwy, stosują lubrykanty na bazie wody lub silikonu. Ale nie wszyscy korzystają z pomocy zewnętrznej terapeutów czy rehabilitantów. Tam, gdzie jest dużo bliskości, ciepła i miłości, pary same radzą sobie ze zmianami w ich życiu seksualnym. Rozmawiają, czytają, eksperymentują.
Osobom z wrodzoną niepełnosprawnością ruchową brakuje bodźców społecznych i edukacji seksualnej, co skutkuje tym, że mają problem, żeby zmierzyć się z własną seksualnością. Z powodu niewłaściwych postaw wychowawczych, opiekunów opartych często na stereotypie aseksualności, osoby z niepełnosprawnością ruchową mogą nie rozumieć swoich reakcji czy potrzeb lub mieć poczucie winy z powodu prób ich zaspokajania. Seks z partnerem czy partnerką bywa dla nich problematyczny, zarówno z powodu braku wiedzy na temat pozycji dostosowanych do fizycznych ograniczeń, nieakceptowania swojego ciała lub negatywnych postaw wobec seksualności, które zostały ukształtowane w trakcie wychowania. Na tę płaszczyznę nakładają się także trudności w znalezieniu partnera czy partnerki i wspólnego odkrywania seksualności. Nabyta niepełnosprawność ruchowa może być skutkiem nowotworów, niedotlenienia, zaburzeń hormonalnych i metabolicznych, stanów zapalnych układu nerwowego, kości, stawów, mięśni, ale najczęściej jest spowodowana urazami kończyn lub kręgosłupa. Dlatego proces rehabilitacji seksualnej polega na adaptacji dotychczasowych technik seksualnych, które znali, lub na zmianie ról partnerów i dostosowaniu do tego, aby jak najlepiej mogli współżyć. Działaniem towarzyszącym rehabilitacji jest psychoterapia, której zadaniem jest przeciwdziałanie depresji związanej nie tylko z utratą sprawności fizycznej, ale i seksualnej.
W niektórych krajach europejskich są dla osób z niepełnosprawnością ruchową rozwiązania, które u nas uchodzą za kontrowersyjne. Na przykład udział asystenta seksualnego, który wspiera konkretną parę we współżyciu, albo pomaga także w rozładowaniu napięcia seksualnego mężczyźnie lub kobiecie, których niepełnosprawność uniemożliwia masturbację.
Najważniejsze to zaakceptować niepełnosprawność i nie patrzeć na daną osobę przez pryzmat jej urazu czy choroby. Dla osób z niepełnosprawnością seks jest tak samo ważny jak dla osób sprawnych. Często niestety świat pomija to i oni niestety sami też zaczynają to wypierać. Przestają dbać o swoją kobiecość lub męskość. Zmieńmy to od dziś, od teraz. Niech nie będzie żadnych podziałów. Niech seks będzie więziotwórczy dla wszystkich. Czytajmy, rozmawiajmy, oglądajmy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.